Ja wziąłem tuk-tuka, będę się wracał do restauracji w okolicach biura autokarowego, gdzie mam wyjechać z Phnom Penh. Trochę nagram, jak wygląda Phnom Penh z drogi. Mam takie wrażenie, jakbym już tutaj nagrywał.
Tak ludzie mieszkają, dosłownie przytuleni do robót. Abym zjadł wietnamską zupkę pho, która tam jest. Ale nie jestem super mega głodny. Nadal jestem w miarę najedzony jeszcze od mojego śniadania, obiadu, co miałem.
W ogóle ten Chipmunk, nie dość, że to jest bank, jeszcze ma swoje supermarkety i firmę budowlaną. To jedziemy dalej. Fajny domek. Europejski taki. Więc się wyróżnia. Podoba mi się to, że każda linia autobusowa swoja tutaj ma swoje własne inne przystanki wizualnie i kolorystycznie. Starbucks. Wszędzie jest Starbucks. Mały objazd, bo droga jest zamknięta. Powinniśmy jeszcze prosto jechać.
Mały spacerek ostateczny po Phnom Penh w okolicach rzeki wieczorkiem, zanim wsiądę w autobus i będę wracał do Siem Reap. Tu wszędzie drogi pozamykali. Teraz można śmiało chodzić.
Generation of gas is so tiny.
Może jeszcze zerknę, co się dzieje na nocnym rynku. Tutaj, tym, na którym ostatnim razem byłem. O, kapliczka. Pasta Mania. Tutaj można też sobie bileciki kupić na przepłynienie w drugą stronę rzeki.
A ciekawe, jak to będzie teraz z autokarami, jak zamknęli tu drogi. To ja już jestem przy stacji, no biuro i stacja w jednym, także czekamy już na autobus. Za niedługo już powinien przyjechać i będzie to nocny śpiący, według biletu tak pisze, także tak powinno być i za to zapłaciłem. Dobrze, także pokażę też trochę, jak wygląda taki autobus firmy Giant Ibis. To jestem w autokarze. Jest tutaj luksus, bardzo wygodne łóżeczko, mam dużo miejsca w nogach. Mogę na płasko się położyć. Mam fajny widok.
Tak się prezentuje autokar z środka. Po naszej lewej są na dwóch osób, a po naszej prawej są pojedyncze łóżka i są dwa piętra, piętro 1 i piętro 2. I tu z tyłu mamy toaletę. Dostajemy w gratisie butelkę wody. Na czas podróży mamy nawet kocyk. Bajer. <laughs> O wiele lepiej niż tą wietnamską firmą Kainan. Można tu też sobie ściemniać i rozjaśniać światełko, kto jak woli. Ciach, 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 ciach. <laughs> Nawet dosyć sporo miejsca jest na głowę. W moim przypadku. To wróciliśmy do Siem Reap. Nie ma nigdzie dobrze jak w domu.